W Chorzowie ruszyła wielka zbiórka książek. Wszystko w ramach akcji Wolność Czytania. Mieszkańcy do 14 września w kilku punktach miasta mogą oddawać książki, które 15 września trafią na Wielki Kiermasz na ulicy Jagiellońskiej.
Idea jest taka, że w tym dniu chcemy zwrócić szczególną uwagę na książkę i generalnie na problem czytelnictwa, który, jak wiemy, trochę jednak ciągle istnieje i funkcjonuje w naszym kraju. Niekoniecznie książka jest na tyle istotną rzeczą i sprawą w naszym życiu, na ile zasługuje. Chcemy zwrócić na to uwagę, przekonać do tego, że warto czytać, że lektura niesie za sobą wiele nie tylko przyjemności, ale też wartości w życiu codziennym.
Książki, czasopisma, wydawnictwa pisane braillem i audiobooki można oddać w Urzędzie Miasta, domach kultury, filiach Biblioteki Publicznej oraz Chorzowskim Muzeum.
W dniu imprezy 15 września również będzie można przyjść na imprezę z książką, będzie można ją wymienić.
Prócz samego kiermaszu na mieszkańców, szczególnie tych najmłodszych, będzie czekać wiele atrakcji.
Szereg warsztatów, imprez plenerowych nawiązujących do literatury, do tego wszystkiego, co możemy interesującego w książkach znaleźć, więc gorąco zachęcamy również rodziców z dziećmi do udziału w tej akcji. W tym roku między innymi nowym elementem będzie tak zwana żywa biblioteka. Będzie to możliwość spotkania z wieloma osobami, przedstawicielami różnych środowisk, o których nie do końca wiele wiemy, a z którymi po rozmowie będzie można pewne stereotypy funkcjonujące na pewno przełamać.
Wymiana domowych biblioteczek odbywa się w Chorzowie już po raz szósty. W zeszłym roku na kiermasz trafiło około 14 tysięcy egzemplarzy.